Chodź. Szybciutko. To jest tak zwany prostoskrętny styl, tak? Chodź. Chodź. Idziesz? No chodź. No chodź troszeczkę. W tą stronę. No do mamusi, mama cię złapie. Chodź, mama cię złapie. Wow! O, co jest? Wywaliłeś się? Wywaliłeś się? Gdzie? Daj, mamusia da całuska. Wstajemy? O, to tutaj jest trochę śniegu, tak? Proszę. O, już, już. Oba! No, idziesz w dół? Do mamy? Patrz, jak szybko ludzie jadą. Ty też tak jedziesz? Jedziesz? Super jedziesz. Chodź. Chodź do mamy. Chodź do mamy, chodź. Chodź do mamy, chodź. Chodź, cię zgubiła. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Halo. Halo. Konrad, chodź do mamy, prosto. Chodź, mama cię złapie. Chodź, mamusia cię złapie. Jedź na wprost. Jeszcze w lewą, w prawą musimy skręt opanować. No widzę, że w jedną stronę masz opanowany skręt.